To na razy 2. Siemaneczko, w tym odcinku jest naprawdę gruby odcinek opening za prawie 300 zł, jest kosa, także miłego oglądania, zostaw lajka i komentarz, siema. Dobra. Otworzymy sobie dwie pixie na początek. Jesteśmy na zero praktycznie.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Do tego otworzymy sobie 20 snowmanów. Albo 10, niech będzie 10. To jesteśmy delikatnie na minus. Tutaj też jesteśmy na minus.
Szkoda, kurwa, gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Dobra. Dobra, tutaj też byliśmy na minus. Wejdziemy sobie. Mamy 170 jeszcze. Wejdziemy sobie może w gnoma. Jednego. Dobra, polecimy grubo, co? Jednego gnomika. Nie wiem, ile to kosztuje.
Here we go. Money talk.
Jesteśmy na plus. Dobra, to wychodzimy sobie z tego. Otworzymy sobie może jedną cookie. To będzie na minus. Chociaż factory new. Dobra. To sobie sprzedamy. Otworzymy jeszcze raz. Oj, to będzie dużo na minus. Chyba że factory new.
No tak średnio bym powiedział.
Well. Dobra, wychodzimy sobie z tego. Trochę tańszych skinków. Żeby było. Tak z 3 razy to sobie otworzę. Na minus delikatnie. Tutaj może. O, tutaj na plus. Tu będzie delikatnie na minus. A nie, na plus jednak, dobra, super. Weźmiemy sobie Snowmany 5. Kiedyś były szczęśliwe.
Otóż nie.
Na minus. Jeszcze raz.
O, dobra, to tą skrzynkę trzeba zostawić. Coś tam daje, ale nie za dużo. 140. Może 3 Santa Clausy.
Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me? Why you bullying me, you fucking...
No i tutaj dyszka na minus. Dobra, jeszcze raz. 15 na minus w sumie. To też będzie na minus chyba. O, 5 zł na minus. Dobra. Xmas Sweets. Jedną. No nie oddała. Może? 4 razy 3.
Otóż nie.
Też nie oddała. Ta skrzynka nie daje. Oj, nie daje. Dobra, otworzymy sobie może coś totalnie losowego takiego. Omega. Jest ok. A nie dała. Zobaczymy jeszcze raz. No to już. O, tu zabrała dużo. Może odda. Nie, nie odda.
Fuck this shit, I'm out.
Dobra, i zostało 20. Jedziemy 3 razy tu. I raz na... I raz na Rudolfa. Water? Nie water. Dobra. Zacznę sobie prezenciki. Osiris, Clock i Sump. Santa Factory 30. Ogólnie zaczynaliśmy z 290. Ciekawe, czy to w ogóle zwróciło. Te skinki, które teraz mam. No to będę miał. Tyle wszystko. 222. Uj, zabrało. Dużo zabrało. Ale dobra. Coś sobie popróbujemy z tym. Na razy 10. Nie siadło.
Nie siadło. Uff. Nie siadło. Mało zabrakło. Oj, słabiutko zostało, naprawdę słabo jest. Próbuję jeszcze to na razy 10. To na razy 2.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
I na półtorej. Łatwo przyszło, łatwo poszło. A na szczęście zostało. Powiedzmy, że wyszliśmy na 10 zł na minus. Także do następnego razu. Siemano.